Cześć! W poprzednim odcinku straciłem myśliwiec, próbowałem strącić bardzo duże U F O, strąciłem tylko duże U F O, wykonałem misję z dużym U F O i w sumie teraz już przyszedł myślowy myśliwiec, który poprzednio właśnie straciłem. Wyposażam go teraz tutaj w rakietę Avalanche i patrzę, co się dzieje dalej. O, magazynek karabinu plazmowego, więc będę mógł stosować już karabinki plazmowe. Właściwie będę myśleć nad tym, żeby tutaj opracować bardzo ciężką, znaczy tą ciężką plazmę. Jednak priorytetem jest nowy rodzaj samolotów, którym będę mógł atakować U F O, czyli muszę wynaleźć budowę U F O. Nie będę tego produkować, to mam zebrane od ufoków. Także o, tutaj od razu wyposażę swoich ludzi w karabiny plazmowe. Niech będzie. Tutaj tyle, tego też, tutaj tyle, po dwa dla każdego. Zostawię sobie parę karabinów laserowych, tak żeby mieć tam chociaż paru żołnierzy, którzy tę broń laserową mają. Ona się przydaje. To nie jest tak, że tylko plazma jest skuteczna na wszystko, ale także właśnie jest potrzebny karabin laserowy, ponieważ, ponieważ niektóre ufoki są na to broń, na tą broń bardziej podatne. Okej, co my tu potrzebujemy? Chyba zamówić? Nie, nie będę niczego zamawiać. Yy, tutaj wszyscy żołnierze są. No to co, lecimy. Zobaczymy, co się będzie dalej tutaj dziać. Okej, dwóch przyszło wcześniej, ich zamówiłem już. Okej, tu mamy rekrutów. Jakieś tam parametry swoje mają. Może dorzucę ich do statku. Nie mają pancerza, to no tak, trzeba je wyposażyć. No, no dobra. Badania lecą, produkcja idzie. Mogę tutaj poprawić pancerz osobisty, tak, będę potrzebować. Niech, to od razu zaznaczę, żeby nie zapomnieć o tym. Jak się skończą pistolety robić, to od razu zacznę budować pancerze osobiste. O, średnie U F O. To jest chyba pierwsze średnie U F O, które przyleciało. Tak, o, coś tam. O, co tu się dzieje? Dlaczego są trzy? O, co tu się dzieje? Sobie może to zapiszę. O, mamy trzy U F O, jedno wylądowało. O, wszystkie trzy wylądowały. <laughs> Co te ufoki kombinują? Wielka Brytania, coś tam pod Niem- za Niemcami i Hiszpania. Dobra, lecimy do Hiszpanii. Español. No okej, rozpoczynamy misję. Ale że aż trzy przyleciały naraz w jednym czasie, to, to jest interesujące. Nie wiem, czy zdołam wszystkie <laughs> trzy tutaj, za, że tak powiem, oblecieć i wykonać z nimi misję.
Plusy są takie, że jest to U F O w nienaruszonym stanie, także jeżeli wykonam tą misję, to powinienem mieć dosyć fajne, dosyć ciekawe rzeczy zebrane, ponieważ powinno być paliwo, jakieś tam te panele, czy to systemy nawigacyjne U F O i tak dalej. Bo zawsze jak jest przy ataku, używam myśliwców, to się okazuje, że te U F O, te, te samoloty U F O, czy tam te pojazdy, bolidy U F O, o, już tu jest, tak blisko samolotu. Po myśliwcach po prostu są mocno uszkodzone. No proszę, ma dwa piętra. Także zaraz tutaj obejdziemy to naokoło. Mam nadzieję, że nie są zaczajeni gdzieś w krzakach, że tutaj tylko się ustawię, to rozstrzelają mnie. Bo to by było dosyć słabe. Chociaż cały czas mi korci, żeby zrobić serię na tym najtrudniejszym poziomie trudności. No to by było bardziej interesujące na pewno z tego względu, że tutaj chociaż interesujące. Tam to często się kończy tak, że się wychodzi ze statku i ciach, a na samym początku przylatują już duże U F A, w momencie kiedy ma się praktycznie tylko karabiny. I tamte misje są naprawdę wyzwaniem, także gdyby grać na bardzo trudnym, na największym poziomie trudności plus Iron Man, o, tu, tu tutaj żołnierzy by mi nie starczyło. Do tego etapu, na którym teraz jestem, to już zapewne miałbym którąś ekipę. No pewnie już nie, nie jeden żołnierz by tutaj zginął. No coś tam się rusza, ale nic, nic tutaj się nie pojawiło. No dobra, U F O jest bardzo blisko mojego samolotu, także to jest ciekawe, że tak blisko wylądowałem. Jak zwykle pilot się popisał i albo ląduje w środku miasta, gdzie naokoło, o, tutaj już jest wejście, gdzie pełno ufoków jest naokoło i tylko jak moi wystawią nos, to od razu dostają kulę. Albo ląduje sobie bez precedensu po prostu koło statku ufoków. No na pewno nas nie zauważyli. Ja myślę, że oni nawet się nie spodziewają nas tutaj. No nie mają całkowicie bladego pojęcia, że wylądował obok nich X COM i ma zamiar im przejąć statek, a ich się pozbyć. Taki element zaskoczenia. No to jest trochę... No to jest właśnie takie dziwne, znaczy absurd, troszeczkę takie, <laughs> jakby wziąć, brać na realizm, to absurdalne, no bo powinien wylądować gdzieś dalej, a do nich tutaj podejść, a nie wylądować sobie bez, po prostu bez nic, tak, bez niczego koło ich statku i hello, bądźcie zaskoczeni. Okej, ktoś tutaj jest, ale ja go nie widzę. No tu jest. Coś zabiłem, ale nie wiem co. Hmm. Zrób może tutaj... Aha. Kolejny sad. Okej, ciekawe, że w Hiszpanii mają tyle jabłek. No, bo cokolwiek to jest. O, kolejny. O, lewitony. Hmm, przeżył plazmę. Laser skuteczniejszy był.
Chociaż ten karabin laserowy to jest taki se, gdyby to była ciężka plazma, to na pewno jeden strzałem bym go załatwił. Okej, ty jak zwykle nie masz czasu. Ty też nie masz czasu. Ty też nie masz. Tutaj robię abordaż. Dobra, zobaczymy, co się wydarzy. Lecimy z turą. No, on ma pistolecik, także nawet jakby ją trafił, to może by wiele nie zrobił. A ten co? Hmm. <laughs> Postanowił, <laughs> postanowił stanąć koło moich. Tu tak, żeby moi się nie spostrzegli, że to, to jest, że on inaczej wygląda, tak? Chłopaki, ja jestem z wami, <laughs> tamci mnie wkurzyli. <laughs> ja, ja, ja ich do nich się nie przyznaję. Przybiegł do mnie, tak? O, ten przeżył dwa. Do bani jest ten karabin plazmowy. No, no dobra, nie taki do bani, ale to ten jeden jest po prostu taki twardy. No, udało się. No tam chyba mają, chyba w coś, to, to nie wiem, co to za pomieszczenie, ciekawie wygląda. Ale interesujące, że ten jeden lewiton przyleci, przysta, przyszedł do moich i postanowił sobie tak postać koło nich. Może chciał się przyłączyć do X-Comu. To jest tak jak w tym nowym teraz X-Comie, Chimera. Chimera, Chimera, czytał jak czytał. Jak po polsku to będziemy mówić Chimera. X COM, Chimera Squad. No tam się za, jest w ekipie X COMu są ufoki, tam już jest zdecydowanie dalej fabuła. Bo to tutaj mamy lata dziewięćdziesiąte, kiedy to wszystko się zaczyna, a tam już jest to znacznie, znacznie dalej. Ale tak, będę robił może odcinki z X COMu już nowego, to tam trochę powiem, też pożalę się na to, co zrobili z fabułą i z grą o, całkowicie, bo tutaj to ta wersja gry podstawowa się mi podoba, jest po prostu fajna. Bardzo lubię w nią grać. A tak na przykład w X COMa, no tak, to przeszedłem może raz, tak, przeszedłem raz albo dwa razy i to wszystko. A w nowego X COMa dwa to, to w ogóle, to tak, bo tak zaorali wszystko, że no nie, nie, nie przypada mi całkowicie do gustu. To można zagrać, ale, ale to mówię, tak, będę robił nowe odcinki z X COMa, X COMa dwa, może też Chimera Squad, to tam się będę żalić. A teraz, okej, ten tutaj przyleciał, ale to przyszedł, tak? Ale też ma tylko pistolet. Słabo wyposażeni są. Bo pistolety w sumie nie są celne. No i nie mają też takiej mocy rażenia. Siły rażenia. Też moi żołnierze to celem się tu kompletnie nie popisują.
Ojojoj. Dmitri, weź się tylko pozbądź. No, chociaż jeden dobrze strzela. Czy coś jeszcze w tej szopie jest? No tutaj na zewnątrz było trzech. Tu ich dwóch, plus jednego, co na początku tam w tych ciemnościach udało się ustrzelić. Okej, będziemy szli do środka w takim razie. Tu nie ma co na zewnątrz czekać. Podejrzewam, że na zewnątrz to już pewnie no, raczej nikogo nie ma. Z tego co pamiętam, to tak, to tam jest winda. Jest tu tylko jedna winda na górę. Także do góry trzeba iść w lewo i tą windą do góry. O, i kolejny. Uda się go zastrzelić? Hmm, bardzo dobrze. A tutaj są siedzenia. Czyli mogą sobie siedzieć i patrzeć na lot, tylko że te U F O, to U F O ogólnie tutaj nie ma okien. Hmm, przynajmniej z tej perspektywy. Z zewnątrz niby są, ale z wewnątrz nie widać, żeby były. Może to okno te atrapy? Kto wie. O, były drzwi, że ktoś jest właściwie na zewnątrz. A, tam są otwarte drzwi. A, tu jest. Dobra. Ten miał ciężką plazmę. Tam widzę otwarte drzwi. Teraz pytanie, czy ktoś tam faktycznie wyszedł? Czy po prostu ten jeden tutaj z zewnątrz przyszedł i wszedł tutaj? Zagadka. No i zobaczymy, że tam coś się dzieje. Ale mi się wydaje, że to już raczej był ostatni na zewnątrz. To i tak nieźle, bo w takim razie to jest czterech. Czterech, tu jeden, tu dwóch i tu jeden, czyli mamy ośmiu. O, widzę, że tutaj są te takie reak- reaktorki. To są bodajże systemy napędowe U F O. Także je po tej misji pewnie też zdobędę. Gdybym je teraz zniszczył, chociaż jeden, to bym zyskał tylko jeden, a nie mam zamiaru tego robić, bo o, to się może przydać. Systemy napędowe U F O się na pewno mi, tak sądzę, przydadzą. A jak się nie przydadzą, to na pewno będą do sprzedania. Ale myślę, że one są potrzebne. O. Spanikował ktoś. Myślę, że one są potrzebne z tego, co kojarzę, do budowy nowych statków. Jak będę miał już nowe myśliwce na bazie technologii U F O, to te na systemy napędowe się mi przydadzą. Okej, tutaj jeszcze nikogo nie ma. Właściwie ośmiu załatwionych, także no ilu ich tu jeszcze może być? No raczej niewielu. Z góra trzech strzelam. No ale zaraz się przekonam.
Bo lider już spanikował, także jego tam jakieś morale są po już, że tak powiem, naruszone. Czyli nie powinien być jakiś tam zbyt agresywny, aczkolwiek trzeba trzymać się na baczności. No dobra, tutaj nikogo nie ma, czyli na zewnątrz właściwie nikogo nie ma. Jeszcze może na piętro zobaczę. No dobra, tutaj też nikogo nie ma. Ty tutaj zostań może, będziesz pilnować, to jest dobra lokalizacja. Dobra, jest jeden. Zobaczył moich i uciekł. Pistolecik masz. No to dawaj, dawaj, dawaj. Tak. O ty. O ty. O, skubaniec. Przeżył jeden, przeżył drugi. I za drugim razem jeszcze mi oddał. Hmm. Trzy razy. O, ten ma ciężką plazmę. No, taką dziurę w ścianie to może zrobić ciężka plazma. Właściwie żadna moja konwencjonalna broń nie jest w stanie zniszczyć tej ściany, ale ciężka plazma jak najbardziej sobie z nią radzi. To zresztą widać. Dobra, szybko trzeba kończyć misję, ponieważ tutaj jeden z żołnierzy ma... Ra- jest ranny i traci dwa H P co turę. Także trzeba to w miarę szybko załatwić. No to co? Wchodzimy do środka, dawaj, tutaj idziemy do środka sobie. Nie możesz strzelać. A tu... Aha, nie, dobra, nie miałeś podejścia, okej, strzel. No i zastrzelił go, dobra. Koniec! No i mam źródło zasilania U F O dwa, czyli to są źródła zasilania U F O, te takie małe reaktorki. Mam też Elerium sto, także bardzo fajnie. Zabitych jedenastu, także hmm, przedmiotów obcych znaleziono siedemnaście. No dobra, teraz muszę wrócić do bazy, żeby zatankować. Nie chcę robić misji za misją, żeby stąd, to niech oni wracają do bazy, zatankują się. Bo oni teraz będą zmęczeni po tej turze i... Dobra, jedno odleciało, już go chyba nie, nie uda mi się, no właśnie, myśliwcy dopiero tankują, także chyba nie uda się mi go złapać. Ale desantowca mogę wysłać tutaj, skoro to jeszcze... No tam to uciekło, a to się... Chwilę, to się podniosło. Hmm. To, to, to moment, ty wracaj, a ty też wracaj, bo no, jesteś nieuzbrojony. W końcu jesteś desantowcem, a nie myśliwcem. A może ty sobie poradzisz. Yy, zróbmy tak, że ja wyślę jeszcze jeden tobie na wsparcie. A źle ja kliknąłem. My U F O. My przechwytywanie, myśliwiec, to nie jest tankowany, ale dwa, dwóch, dwóch będzie raźniej. Powinienem sobie tutaj lepiej z tym poradzić. Ty wracaj, z tobą nic nie zrobię. No dobra, teraz na, na dwa myśliwce będę go atakować. To widzę, że nawet wychodzi. No tak, okej. Załatwioni. No to kolejne średnie U F O. No i tym U F O zajmę się w kolejnym odcinku, tak żeby już też nie tworzyć jakichś długich odcinków. Ten ma piętnaście minut, już trochę ponad, także wystarczy. Także tą misją zajmę się w kolejnym odcinku. Cześć!